Solidarność w służbie ludzkości. Punkt 43. Coraz częściej zdarza się, że zwierzchnicy wspólnot chrześcijańskich wypowiadają się razem w imię Chrystusa na temat ważnych problemów dotyczących powołania człowieka, wolności, sprawiedliwości, pokoju, przyszłości świata. Tak czyniąc, tworzą komunię opartą na jednym z najważniejszych elementów chrześcijańskiej misji. Element ten to przypomnienie społeczeństwu z należnym realizmem woli Bożej w przestrzeganie władz i obywateli, by nie wchodzili na drogę, która mogłaby prowadzić do łamania praw człowieka. Jest oczywiste i dowodzi tego doświadczenie, że w pewnych okolicznościach wspólny głos chrześcijan oddziałuje silniej niż głos odosobniony. Nie tylko jednak zwierzchnicy wspólnot jednoczą się w tym dążeniu do jedności. Liczni chrześcijanie wszystkich wspólnot, powodowani swoją wiarą, uczestniczą razem w śmiałych przedsięwzięciach, które stawiają sobie za cel przemianę świata, tak aby zwyciężył w nich szacunek dla praw i potrzeb wszystkich, zwłaszcza ubogich, poniżonych i bezbronnych. W encyklice Sollicitudo Rei Socialis z radością pisałem o tej współpracy, podkreślając, że Kościół katolicki nie może się od niej uchylić. Chrześcijanie bowiem, którzy niegdyś działali niezależnie od siebie, dzisiaj wspólnie służą tej sprawie, aby dobroć Boża mogła zatriumfować. Logika tej współpracy wypływa z samej Ewangelii. Dlatego powiedziałem, przypominając to, co już napisałem w mojej pierwszej encyklice Redemptor Hominis, że nigdy nie przestanę tego podkreślać i będę popierał każdy wysiłek podejmowany w tym kierunku na wszystkich płaszczyznach, w których spotykamy naszych braci chrześcijan. I dziękowałem również Bogu za to, czego dokonał On w innych kościołach i wspólnotach kościelnych i za ich pośrednictwem, a także za pośrednictwem Kościoła katolickiego. Dzisiaj stwierdzam z zadowoleniem, że i tak już rozległa sieć ekumenicznej współpracy nadal nieustannie się rozszerza. Prowadzona jest ogromna praca w tej dziedzinie, między innymi dzięki wysiłkom Ekumenicznej Rady Kościołów.